Dzień dobry, cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Lethal, a dzisiaj zaprezentuję Wam, jak wykonać taki hologram, który właśnie widzicie obok mnie. Zapraszam do oglądania.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all.
By taki hologram powstał, potrzebny jest nam plugin Holographic Displays oraz do niektórych zmiennych, takich jak nick gracza, potrzebny jest plugin ProtocolLib. Oczywiście pod koniec materiału pokazuję, jak te dwa pluginy pobrać, także wytrwajcie do końca. Dzisiaj pokażę dużo komend, które pozwolą nam różnie modyfikować nasz hologram, jednakże w samym pluginie jest ich troszkę więcej. W opisie zamieszczam Wam link do stronki, gdzie wszystko jest wypisane i opisane. Także jeżeli potrzebujecie jakiś komend poza tymi, które dzisiaj pokażę, lub chcecie zrobić coś jeszcze innego z hologramami, no to myślę, że właśnie w tym linku w opisie dowiecie się wszystkiego. Ok, przechodzimy więc do pierwszej komendy. Będzie to komenda hdhelp, gdzie macie właśnie taki szybki spis komend. Możecie również je kliknąć, no i wtedy w naszym wierszu jakby tutaj czatu wpisuje się ta komenda. Ja dzisiaj nie będę z tego korzystał, ale jest to informacja dla Was, żebyście wiedzieli, że taki spis po prostu macie pod ręką. Dobrze, podlećmy troszkę do góry, no i wpiszmy sobie komendę tworzącą hologram. Jest to komenda hdcreate, nazwa hologramu, niech to będzie info. No i pierwsza linijka hologramu, czyli na przykład możemy dać sobie właśnie witaj. No i możemy użyć oczywiście kolorków standardowych z Minecrafta. Teraz aktualnie będzie to szóstka, czyli złoty kolor. Będzie to witaj i wykrzyknik. No i właśnie mamy tutaj pierwszą taką frazę, pierwszą linijkę witaj. Teraz zajmiemy się tym, jak do naszego hologramu dodawać inne linijki, więc wpisujemy hd addline. No i teraz nazwa naszego hologramu, było to oczywiście info. No i dodajemy linijkę, jaką tylko chcemy, czyli na przykład kolejna linijka. Zobaczycie, że jak nie podałem koloru, będzie to kolor po prostu biały. Kolejna linijka nam się oczywiście tutaj dodała. No i dobrze, możemy teraz ten hologram ewentualnie sobie gdzieś przesunąć, jeżeli nam nie pasuje jego pozycja, więc wpisujemy sobie hd move here. Oczywiście jego nazwa, czyli info, no i enter. Jak widzicie, pod moje nogi przesunął się właśnie ten hologram, więc możemy sobie go dowolnie po całym spawnie czy po całym świecie ruszać i przemieszczać. Następnie możemy usunąć którąś linijkę, jeżeli nam się nie podoba, więc hd remove line info. No i teraz wybieramy, która linijka ma być usunięta. I teraz uwaga, liczymy od góry, czyli pierwsza to witaj, druga to kolejna linijka. Usuniemy sobie pierwszą linijkę, więc wpisujemy 1. Jak widać, witaj się usunęło. Teraz naszą pierwszą linijką jest nazwa, a raczej fraza, kolejna linijka. Dodajmy ponownie jednak kolejną linię, byśmy mogli po prostu mieć więcej przykładów. Dodajmy sobie na przykład tutaj napis bodajże druga linia, jeszcze napis trzecia linia, czwarta linia, Ok, elegancko. No i teraz, jeżeli załóżmy stworzyliśmy taki hologram, no i okazuje się, że na przykład w środkowej linijce zrobiliśmy jakąś literówkę. Chcemy ją poprawić, więc nie musimy całego hologramu usuwać. Wystarczy, że wpiszemy komendę hd setline nazwa hologramu, no i linijka, którą chcemy setować, którą chcemy poprawić. W moim przypadku nie będzie to linijka na przykład trzecia, więc wpisuję sobie 3. Oczywiście liczymy od góry. To jest pierwsza, to jest druga i to jest trzecia. Piszemy hd setline info 3, no i co chcemy tutaj poprawić? Na przykład druga linia poprawiona. Jak widać, nasza linijka się poprawiła, a nie musieliśmy usuwać całego hologramu. Następnie możemy o czymś zapomnieć, więc też nie chcemy naszego hologramu usuwać. Chcemy kolejną linijkę po prostu dodać na przykład w środek. W tym celu wpisujemy hd insert line. Oczywiście nazwa hologramu jest to info. No i teraz wybieramy linijkę, pod którą ma wsadzić się nasz napis. Czyli na przykład chcemy, by nasz napis wstawił się w sam środek, więc 1, 2, wpisujemy linijkę drugą i właśnie pod tą linijkę drugą wstawi się nasza ta nowa fraza. Wpisujemy więc na przykład dodana fraza. Jak widać, pod drugą linijkę właśnie ten napis się wstawił. Następnie ciekawa rzecz, której nie widzieliście na początku, możemy dodawać na przykład właśnie itemy do naszych hologramów, więc właśnie to teraz zróbmy. HD addline info i teraz wpisujemy ikon, dwukropek, no i itemek, jaki chcemy dodać. Na przykład niech to będzie diamont, czyli oczywiście diament. No i jak widać, nasz diament się wstawił, czyli jeszcze raz podajemy po prostu wartość, kolejna linijka, oczywiście nazwa hologramu, ikona, dwukropek, no i teraz co to ma być? Możemy również dodać na przykład sobie dirta, no i elegancko nasz dirt właśnie sobie tutaj wisi. Myślę, że bardzo fajnie to wygląda. No ale dobrze, pokazałem takie podstawy podstaw, jednakże tamten hologram wygląda o wiele lepiej. Oczywiście bawcie się kolorami, kolory są bardzo ważne. No i oczywiście to są te bazowe kolory z Minecrafta, czyli oczywiście dajemy ten taki Y, a raczej end, czy jak to się nazywa. No i oczywiście wartości liczbowe, także musicie się tymi kolorami pobawić. No ale teraz pokażę Wam, jak dodawać różne zmienne, na przykład właśnie nick gracza, który patrzy na hologram. Także stwórzmy sobie nowy hologram, hd create, niech to będzie info 2. Ok, nasze info się stworzyło, zapomniałem podać pierwszej linii, jak więc widzicie, że właśnie standardowa pierwsza linia to jakaś wiadomość z naszego pluginu. No dobrze, więc możemy teraz hd setline info 2, no i linijka pierwsza, no i możemy tutaj wpisać właśnie na przykład na złoto nick gracza i na biało nasz nick Będzie się tutaj wyświetlał, jest to zmienna player. Tak to właśnie układamy. No i uwaga, żeby to zadziałało, potrzebny jest ProtocolLib. Oczywiście pod koniec odcinka pokazuję, jak to zainstalować, także jeżeli Wam się tutaj nie będzie pokazywać nick gracza, to znaczy, że brakuje Wam tego właśnie jednego pluginu. Także klikamy Enter. Jak widać, mamy informację nick gracza lethal88. Oczywiście ktokolwiek będzie patrzył na ten hologram, będzie widział po prostu swój nick. Następnie możemy dać liczbę graczy online, czyli hd addline info 2. No i teraz wpisujemy sobie online. Możemy dać oczywiście na przykład tutaj złotą pauzę, a raczej slash. Znowu przejdźmy na biały kolor. No i możemy tutaj dać max players. Po prostu by pokazało się liczba graczy online na zeslashowane na liczbę maksymalną graczy. Klikamy Enter. No i widać, że mamy jednego gracza, czyli oczywiście mnie, na maksymalnie 20 slotów. Potem przejdziemy również do konfigu i pokażę Wam, jak zrobić to na BungeeCordzie. Jeżeli załóżmy mamy jakiś tam inny serwer, nasz plugin Holographic Displays jest wrzucony na BungeeCorda, na całe proxy i wtedy co zrobić w konfigu, żeby wybrać liczbę graczy z danego serwera. Możemy również dodać godzinę, więc hd addline info 2. No i teraz dodajemy na przykład napis godzina i możemy dać na złoto time, zmienna time, czyli właśnie będzie to nasza godzina. Wyświetla się 10:24. Dodatkowo mamy ciekawe komendy takie jak hd copy. No i wybieramy na przykład, żeby info 1, przepraszam, samo info z infem 2 po prostu się skopiowało, czyli klikamy Enter i jak widać nasz jeden hologram został podmieniony, a raczej skopiowany od drugiego. Następnie możemy zauważyć, że nie są one równe. Gdybyśmy na przykład robili warp bodajże info lub po prostu hologramy na spawnie, chcielibyśmy właśnie, żeby to ładnie wszystko wyglądało, było to po prostu proste. Więc wpisujemy hd align, no i wybieramy, pod jakim względem one wyrównać. Ja wybiorę Y, możecie również wybrać Z i X, co zaraz pokażę, ale Y jest to oczywiście wysokość w Minecrafcie, no i też w sumie poza Minecraftem w matematyce również, więc wpisujemy hd align Y. No i teraz wybieramy, który do którego ma się wyrównać. Wybiorę info do info 2, tak jak wcześniej. Jak widać, nasz hologram się tutaj wyrównał. One są teraz po prostu na tym samym poziomie. Również w takim razie możemy podmienić tego Y na przykład na Z. No i jak widać, one się wyrównały jakby tutaj w takiej kolumnie. No i również mogę dodać X, ale to już one się złączą. Ale nie wiem, czy taki efekt chcemy, więc oczywiście wykorzystujemy poznane już komendy hd move here, info, no i nam się przenosi. Znów mamy rozdzielone hologramy.
Również przydatna komenda, jeżeli nie znamy naszych hologramów, a raczej ich nazw, ponieważ tworzyliśmy je dawno, wpisujemy hdlist, no i mamy tutaj właśnie wszystkie nazwy hologramów i możemy je edytować. Również mamy ich kordy, ale gdy chcemy wyszukać tylko hologramy, załóżmy w zasięgu 10 bloków, wpisujemy hd near 10 i teraz jak widać przykład już się tutaj nie kwalifikuje, ponieważ jest dalej niż 10 bloków ode mnie. Te dwa nowo powstałe hologramy oczywiście się kwalifikują, ponieważ są blisko mnie. Jakbym zwiększył zasięg na przykład na 50, to nasz przykład również się tutaj pojawi. Jeżeli będziecie grzebać w konfigach lub po prostu coś wam nie będzie działać, spróbujcie zreloadować cały plugin komendą hd reload. Jak widać, te hologramy tak mrugnęły, no i mamy informację, że cały konfig się przeładował. Tym właśnie oto sposobem możecie stworzyć taki ładny hologram. Mi się wydaje, że jest dość estetyczny i fajnie wygląda. Po prostu fajny bajer taki na spawna lub po prostu na jakieś strefy dla graczy. No i jeszcze nie pokazałem właśnie, jak zrobić taki migoczący kolorek, więc właśnie do tego przejdziemy. Żeby już tutaj nie trudzić się, możemy dodać kolejną linijkę na przykład do naszego infa, tylko że teraz nie pamiętam, które info jak się nazywało. W takim razie możemy wpisać hd near 1. Ok, troszkę za mało, muszę bliżej podejść. Dajmy w takim razie trójeczkę. Kurczę, no coś tu. Nie spodziewałem się, że to będzie... O, dobrze. 4. Troszkę za daleko stałem. Być może po prostu właśnie centrum tego hologramu jest na samym szczupku, więc musiałem podać aż wartość 4. No więc wiemy teraz, że jest to hologram info, a tam siedzi info 2. Możemy podejść, sprawdzić HD near 4 i jest to info 2. Także zajmiemy się znowu infem. No i wpisujemy hd add line info. No i teraz właśnie ten taki end, znaczek U. No i teraz na przykład kolorowy napis. I jak widać, ten napis właśnie jest taki tęczowy, tak zmienia fajnie kolory. Także wystarczy po prostu wpisać tutaj zamiast jakiejś liczby po prostu U. Oczywiście teraz się zbagowało to w ziemi, no ale jak widać, wszystko ładnie działa. Ta stronka oczywiście podlinkowana jest w opisie. Oprócz tutaj tych zmiennych możecie zobaczyć sobie, jakie są animacje, jakie są jakieś tam komendy, permisje, wszystko możecie sobie tutaj pogrzebać, poczytać. No ale jesteśmy tutaj dlatego, że niektórym może nie działać na przykład zmienna player, czy może zmienna na przykład maksymalna ilość graczy, czy może mod TD, tego z kolei nie pokazałem, myślę, że możecie stestować to sami. No i czemu one właśnie nie działają? Do takiego czegoś jak player czy display name potrzebny jest raczej plugin ProtocolLib. Oczywiście pod koniec materiału pokazuję, jak go pobrać, a na przykład do zmiennych typu maksymalna ilość graczy potrzebny jest pinger, który aktywujemy w konfigu samego pluginu Holographic Displays. Więc teraz do niego przejdźmy. Przechodzimy sobie na nasz serwer lokalny. Oczywiście wy będziecie mieć tutaj taki główny katalog. Wchodzicie potem w plugins, następnie Holographic Displays. No i mamy tutaj config, otwieramy go, polecam Notepada++, No i teraz mamy taką tutaj linijkę 16 jak pinger. Zamiast false wpisujemy tutaj true, Ctrl S klikamy na klawiaturze, to się oczywiście wszystko zapisuje. Teraz możemy w konsoli serwera wpisać ukośnik HD reload. Znaczy w konsoli wpisujecie bez ukośnika, a w grze wpisujecie ukośnik, więc jeżeli konsola, to po prostu HD reload, klikacie Enter, nasz plugin się przeładował, no i wasze zmienne będą już działać. Jeżeli macie proxy, jeżeli macie BungeeCorda, to tutaj wystarczy podać nazwy serwera, czyli na przykład survival, albo na przykład tutaj niech będzie skyblock. No i tutaj wpisujecie ich po prostu IP. Wtedy plugin będzie wiedział, który po prostu serwer ma jakie IP i będzie mógł wyświetlić daną liczbę graczy. Więc po prostu wpisujecie wtedy na przykład max players, no i server name podmieniacie na przykład na skyblock. No i tym oto sposobem na przykład na lobby możecie wypisać trzy serwery, no i jaka jest ich teraz aktualna liczba graczy. By pobrać Holographic Displays, przechodzimy na stronę podaną w opisie, klikamy Download Latest File lub przechodzimy w zakładkę File i wybieramy właśnie wersję pluginu, która będzie zgodna z wersją naszego silnika. Oczywiście tu mamy wypisane wszystkie zgodne wersje, klikamy tutaj przycisk pobierz. Ja wybiorę sobie tutaj pulpit. Następnie ProtocolLib, jeżeli oczywiście go potrzebujemy, ponieważ nie jest on zawsze wymagany. Ja wybiorę pulpit. No i teraz mając nasze pluginy, wchodzimy oczywiście w nasz serwer, zakładka plugins, no i przeciągamy, a następnie uruchamiamy serwer. Gotowe. Jeżeli poradnik Ci się spodobał, koniecznie zostaw lajka, bardzo mnie to motywuje, a my słyszymy się już w kolejnych materiałach. Cześć, cześć, cześć!